Czy wiesz, że są maturzyści, którzy mają problem z rozwiązaniem tego zadania?
Sprawdź.
Czy umiesz je rozwiązać? W tym zadaniu dobrze jest zauważyć, że każdy z tych pierwiastków to jest liczba całkowita. Pierwiastek kwadratowy z 9 to jest 3, dlatego że 3 do potęgi drugiej daje nam 9. Pierwiastek kwadratowy z 49 to jest 7, dlatego że 7 do potęgi drugiej daje nam 49 i 36 to jest to samo co 6, dlatego że 6 do potęgi drugiej jest równa liczbie 36. W związku z powyższym w kolejnym kroku tutaj dobrze jest pod pierwiastek z 9 podstawić trójkę, następnie pod pierwiastek z 49 podstawiamy siódemkę oraz pod pierwiastek z 36 podstawiamy szóstkę, czyli mamy tutaj 3 plus 7 to jest 10 i od tego odejmujemy jeszcze 6, w rezultacie uzyskujemy 4. Wniosek z tego jest taki, że wartość tego wyrażenia to jest nic innego jak czwórka.